Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
W naszym studiu Maksymilian Dura, był oficer Marynarki Wojennej, obecnie publicysta Defence24.pl, portalu poświęconego obronności. Rozmawia Agnieszka Michajłow.
Dzień dobry, witam w studiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotkaliśmy się, żeby porozmawiać trochę o tarczy antyrakietowej, pod której kamień węgielny zostanie dzisiaj wmurowany w Redzikowie, ale chciałam zapytać o to, co się dzieje ostatnio, chyba od 2 dni, ale tak naprawdę było słychać nad Trójmiastem wczoraj wieczorem i w nocy. Mieszkańcy, zresztą słuchacze nas alarmowali, że helikoptery latają, silniki głośne, jakieś takie wyjątkowo głośne jak na helikoptery. To są prawdopodobnie jakieś ćwiczenia. Oczywiście ministerstwo nie udziela zbyt wielu informacji. To jest typowe, takie ćwiczenia? Tak się zbyt często to się nie zdarza.
Znaczy nad miastem rzadko, to rzeczywiście. Natomiast powiedzmy sobie uczciwie, jeżeli my tutaj przygotowujemy się na przykład do szczytu NATO, czyli do działania na terenie miejskim, w związku z powyższym musimy też się do tego przygotowywać. No trudno, żeby te śmigłowce latały nad Warszawą. Dlatego być może latają tutaj. Tutaj jest jednostka Grom, tutaj jest jednostka Formoza, czyli są to jednostki specjalne, które mogą być na przykład wykorzystane do ochrony VIP-ów i do ochrony osób ważnych w państwie. W związku z powyższym no jest to dobre miejsce. No.
A to, że latają w nocy, to tak jest po prostu wygodniej, tak?
Nie, ja myślę, że to jest właśnie kwestia przygotowania, dlatego że latanie w nocy jest bardzo trudne. Latanie w nocy jest bardzo trudne i wysadzanie w ogóle ludzi ze śmigłowca jest bardzo trudne, szczególnie w przypadku Polski, gdzie tutaj takich miejsc, gdzie można to robić, nie ma. W związku z powyższym stąd to wynika. Natomiast mówię, no ja nie znam celu tych ćwiczeń, natomiast podejrzewam, że to jest wynikiem, że jest to pewien cykl przygotowań do działań związanych ze szczytem NATO, czyli do zabezpieczenia tych osób, między innymi prezydenta Stanów Zjednoczonych. On będzie miał swoją ochronę, ale także nasi ludzie będą to robili i myślę, że...
A słyszał pan te śmigłowce?
Znaczy ja ich nie słyszałem, w związku z powyższym jestem trochę zdziwiony.
Karwinami nie latały.
Nie, ja myślę, że nad Karwinami jest taki hałas od tej podwójnej pasmowicy, że my naprawdę głównie słyszymy samochody, natomiast śmigłowce rzadko.
No u nas ćwiczenia, natomiast na Bałtyku znowu akcja. Brytyjskie myśliwce przechwyciły 3 rosyjskie samoloty wojskowe. Taka pojawiła się informacja. Mam wrażenie, że Rosjanie to prowokują już co kilkanaście dni. Te reakcje są adekwatne? Jak to się skończy?
I ja myślę, że niczym się nie skończy, że tak będzie cały czas i to było, i tak jest, i tak będzie. Dlatego, że loty rozpoznawcze są prowadzone przez cały czas, przez obie strony. Zresztą Amerykanie całkiem niedawno podlecieli pod obwód kaliningradzki swoim samolotem rozpoznawczym i Rosjanie wysłali swoje samoloty, w związku z czym to się zdarza. Problem jest wtedy, jeżeli te samoloty naruszają przestrzeń powietrzną danego państwa, bo tutaj jest wtedy problem, rzeczywiście wtedy się, bo to jest agresja w jakiś tam sposób. Natomiast latanie nad morzem, nad obszarami, które są obszarami międzynarodowymi, w przestrzeni powietrznej międzynarodowej jest niczym i oni mogą to robić i oni to robią. Dlatego protesty, że nad blisko okrętów amerykańskich latają rosyjskie samoloty, nic nie dadzą. Można się dogadać, żeby oni to robili bezpiecznie, czyli żeby nie podlatywali tak blisko, ale to trzeba się z nimi dogadać, bo oni nie łamią prawa. I tak będzie się cały czas działo.
Mhm. Ale czy mówi mi pan, że to nie jest prowokacja?
Znaczy to nie jest prowokacja. Oni po prostu, może nie z ciekawości, ale oni w ten sposób ćwiczą. No, rzadko się zdarza. Jeżeli samolot leci nad morze, no to jedno z jego najważniejszych zadań to jest przechwycić obcy samolot. No i takie przechwycenie właśnie się odbywa. No. Poza tym, co tu dużo mówić, Rosjanie się też tym chwalą. No. Pokazują, że cały czas, że latają, że oni mają swoich pilotów.
Proszę mi wierzyć, wypadków naruszenia, znaczy zbliżania się do przestrzeni powietrznej jest o wiele więcej na wschodzie. Japończycy to ma, z tego co wiem, to Japończycy kilkaset wylotów swojego lotnictwa robią w stosunku do rosyjskich samolotów, które przecież są jeszcze dalej. I oni tam latają. Tak niestety będzie i tutaj nic na to tego nie zrobimy. Musimy się do tego po prostu przyzwyczaić.
Mówimy o Rosjanach, to także mówimy o nich często w kontekście, albo oni mówią w kontekście tarczy antyrakietowej, która powstaje w Europie, w Rumunii. Teraz dzisiaj u nas taka nawet uroczystość murowania kamienia węgielnego w Redzikowie. Pan jest specjalistą, ja jestem totalną amatorką. Co to jest ta tarcza antyrakietowa? Jak my mamy sobie to wyobrazić?
Znaczy to nie jest bariera przeciwko rosyjskim rakietom międzykontynentalnym, które są.
No nie.
Także tutaj protesty Rosjan są dosyć śmieszne, dlatego że nie tędy te rakiety polecą na przykład na Stany Zjednoczone albo na Europę. Także tutaj nic nie pomoże. Poza tym tu jest niewiele tych rakiet. Tu będzie, z tego co pamiętam, oni mówią, że około 16 rakiet, takich antyrakiet, które będą wystrzeliwane przeciwko tym rakietom balistycznym, więc to nie zagrozi Rosji w żadnym wypadku. Natomiast rzeczywiście Amerykanie próbowali stworzyć barierę, która by ochroniła przed rakietami lecącymi z państw tak zwanych tych groźnych, czyli na przykład Iranu. I tutaj trzeba było coś takiego zrobić. To nie polecą na przykład setki rakiet, to poleci jedna rakieta, ale ta rakieta może spowodować ogromne zniszczenie. I oni postanowili, że stworzą taką barierę nad Europą. Ja mówię tutaj o Iranie, ale proszę pamiętać, że mogą być państwa, które na przykład nagle stracą kontrolę nad swoimi systemami uzbrojenia. To może być nawet w Rosji. Może dojść do ataku terrorystycznego na jakąś wyrzutnię i z jakiejś wyrzutni jedna rakieta zostanie wystrzelona. I to jest właśnie taki system, który tą pojedynczą rakietę przechwyci. Taki system stworzono w oparciu o stację radiolokacyjną, którą zbudowano, czyli to, co wykrywa taki pocisk, czyli to w Turcji zrobiono. Czyli proszę zwrócić uwagę, jest kierunek irański jednak. Potem zrobiono jedną wyrzutnię w Rumunii, no i teraz robi się jedną wyrzutnię w Polsce. Mówię, co tam będzie dokładnie, my nie wiemy, natomiast fakt jest faktem, że jest to system ewidentnie, może obrony to źle powiedziane, bo to jest jednak rakiety, czyli oni atakują, ale to jest system, który ma zwalczać zagrożenie, które przychodzi nie od takiego mocarstwa jak Rosja, ale od państw, które mają pojedynczą, dwie rakiety może, bo to wtedy w tej sytuacji pomoże.
Dlaczego to trwało tyle lat? Właściwie my do tej tarczy w Redzikowie to, nie wiem, 10 lat, 8 mówimy.
Ja myślę, że to chodzi o pieniądze. Ja myślę, że chodzi o to, że budżet amerykański też jest nie z gumy i w związku z powyższym, że to chodziło o pieniądze. Poza tym Amerykanie musieli też wypracować sposób. To nie jest tak prosto zbudować taką instalację. Oni poszli na łatwiznę tutaj w tym wypadku, dlatego że jakby ktoś tak dokładnie zwrócił, to oni budują w tej chwili okręt na lądzie, czyli oni ścieli nadbudówkę z okrętów rakietowych, które oni posiadają. Dokładnie taka sama instalacja jest zamontowana na lądzie w tej chwili. Ograniczyli w ten sposób wydatki na opracowywanie takiego systemu, no bo na okręcie mają system, w związku z powyższym oni tylko to po prostu zdjęli, zamontowali, znaczy oni po prostu zrobili coś takiego samego na lądzie. Także tutaj chodzi głównie o pieniądze. Amerykanie poszli jak najbardziej oszczędnie, to znaczy zrobili to, co już mieli, zbudowali taki system w Rumunii i mam nadzieję, że zrobią taki sam system w Polsce, dlatego że my tak naprawdę nie wiemy, co u nas będzie. Czy nie wiemy, czy to będzie taka sama instalacja, jak była w Rumunii, czy też na przykład będą to tylko same wyrzutnie, bo taka też może być sytuacja.
Ale to wtedy źle?
Znaczy byłoby źle, dlatego że najlepiej mieć jednak coś, co jest autonomiczne. Taki system, wbrew pozorom, wbrew temu, co się mówi, że to jest system tylko antyrakietowy, jednak może być wykorzystany w sytuacji zagrożenia. Może tam jest stacja radiolokacyjna, która oczywiście wykrywa te rakiety lecące powyżej 200 kilometrów, czyli tam już w przestrzeni kosmicznej, które przylatuje już poza atmosferą, ale ta stacja radiolokacyjna może też wykrywać cele powietrzne.
A co my będziemy z tego mieli? Jaki jest taki właściwie bilans zysków i strat, jeśli chodzi o tę tarczę?
Znaczy przede wszystkim bierzemy udział w tym tak zwanym wspólnej obronie Europy, dlatego że Europa czuje się w ten sposób bezpieczna, dlatego że ta rakieta może lecieć w kierunku Europy, raczej nie w kierunku Stanów Zjednoczonych, ale raczej w kierunku Europy. W związku z powyższym my bierzemy w tym udział. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, no to ja już mówię, dla samego regionu jest to ważne. No tam będzie 200 osób, 200 Amerykanów, którzy jednak będą żyli. Ja nie wierzę, żeby oni żywili się tylko na swojej stołówce. Jeżeli pójdą do polskiej restauracji, to proszę mi wierzyć, oni będą się żywili w polskich restauracjach. To jest ważne. Poza tym, no co tu dużo mówić, no, nikt nie słyszał nigdy o Redzikowie. Teraz nagle my wszyscy o tym mówimy. To jest coś, co może nam bardzo dużo pomóc, jeżeli chodzi o taką, no jest to jakiś argument, że my bierzemy udział w tym wspólnej obronie. To jest dosyć ważne.
Ale ludzie jednak tam mieszkający się w dużej części boją.
Bo my Polacy jesteśmy, zawsze się boimy. Ja myślę, że Redzikowo jest w tej chwili jednym z najbezpieczniejszych punktów w Polsce, dlatego że nawet gdyby doszło do konfliktu z Federacją Rosyjską, bo to jest teoretycznie możliwe, to Rosjanie będą jak ognia unikali tego terenu. Oni nie będą atakowali Amerykanów. Bo taki atak to będzie atak na Stany Zjednoczone, bo to jest terytorium polskie, ale tam będą amerykańscy żołnierze, a wtedy Amerykanie mogą się bronić. Natomiast jeżeli oni nie będą atakowali tych Amerykanów, a będą atakowali tereny tutaj polskie, to Amerykanie nie uderzą.
W Stanach jest teraz taka dyskusja, mam wrażenie, że już taka konkretna, ale zapytam o zdanie, o tym, że te instalacje tarczy antyrakietowej, zarówno w Rumunii, jak i w Polsce, no, powinny być też chronione. Nie wiem, czy nas w Polsce na to stać, czy mamy takie możliwości, żeby tymi swoimi F-16 ochronić tarczę.
Znaczy ja mam nadzieję, że nie będą chcieli tego od nas, dlatego że to by nam ograniczyło, bo ochrona takiej bazy jest bardzo trudna. To jest miejsce, które jest znane wszystkim. To będzie dokładnie określona pozycja i tutaj, żeby ochronić to, to trzeba będzie naprawdę dużych wysiłków, których my nie mamy zresztą. My nie mamy nowych systemów rakietowych. Program Wisła i Narew, czyli taka tarcza Polski, która ma być robiona, jest cały czas zawieszona w próżni. Ja myślę, że Ministerstwo Obrony Narodowej wie, że to są ogromne wydatki. To są środki finansowe rzędu 30-40 miliardów złotych, czyli tyle, co wynosi budżet MON-u na jeden rok. W związku z powyższym no, jeszcze przeznaczenie tych niewielkich środków, na ochronę, które miało być na ochronę całego terytorium po to, żeby chronić bazę w Redzikowie. Stąd Amerykanie postanowili, że oni sami będą chronili tą bazę przed na przykład rakietami manewrującymi, które lecą na niskich wysokościach, albo na przykład takimi samolotami, które latają nad Bałtykiem. Mówię, być może zrobią taki system i postawią tam na przykład mobilne wyrzutnie rakiet przeciwlotniczych. Ja bardzo bym chciał, bo to jednak jest jakiś tam element, który w ostateczności może być też do nas przydatny w przypadku, gdyby nastąpił konflikt taki globalny. Natomiast w konflikcie takim lokalnym, czyli między Polską gdzieś tam a obwodem kaliningradzkim, to się raczej nie przyda, bo Amerykanie na pewno się nie ruszą.
No, obyśmy nie musieli tego sprawdzać, ale w tym kontekście też chociażby jakiegoś zagrożenia takiego bliższego. Chciałam pana zapytać o ostatnią informację, właściwie o audyt. Minister Obrony Narodowej, jak wszyscy ministrowie, Antoni Macierewicz przedstawił w Sejmie wyniki audytu sił zbrojnych. No i szczerze mówiąc, ta ocena była dla poprzedników i dla stanu polskiej armii uzbrojenia porażająca. Czy jest aż tak źle, jak mówi Antoni Macierewicz?
Nie jest aż tak źle. Ja tutaj stanąłbym w obronie, chociaż ja przez 4 lata atakowałem ministra Siemoniaka, bo uważałem, że on bardzo wiele rzeczy mówił nieprawdziwych, to znaczy na przykład mówił o planach.
A teraz mówi, że Antoni Macierewicz mówi nieprawdziwe rzeczy.
Znaczy tak, ale problem polega na tym, że nie można używać takich argumentów. Po pierwsze, to co mogą dziennikarze, czyli to, co możemy my wyciągając pewne rzeczy, nie znamy dokumentów niejawnych, tego, co jest w Ministerstwie Obrony Narodowej. Czyli my możemy mówić o tym, ale zawsze jest taka, że może nie ma racji. Natomiast jeżeli minister Obrony Narodowej mówi o takich rzeczach, to znaczy, że musi mówić prawdę. W związku z powyższym no, tutaj nie stawia nas to w dobrej sytuacji. Poza tym w wojsku nie jest aż tak źle. Wojsko to są przede wszystkim ludzie. Ci ludzie są doskonali. To są ludzie, którzy są wyszkoleni, którzy są chętni do służby. Trzeba zrobić najpierw porządek rzeczywiście z pewnymi rzeczami w armii. Na przykład to, co on mówił o wielu rzeczach prawdziwych, ale na przykład to, co on wspomniał o tych dronach, które nadlatują nad granicą Polski, które przelatują, że my tylko do 3000 metrów zwalczamy obiekty, znaczy chronimy polskie niebo. To jest nieprawdziwe, to znaczy, że on ma złych doradców, którzy nie znają sytuacji. Te 3000 metrów na przykład, ja mówię, się tego uczepiłem, no bo to się wiąże z tarczą w Redzikowie. Te 3000 metrów wynika tylko z tego, że nas Polski nie stać na to, żeby postawić tyle radarów, aby one mogły wykrywać strefę na tym poziomie mniejszym. Dlatego NATO przyjęło taką, to nie Polska, NATO przyjęło taką zasadę, że się 3000 metrów to jest taki teren, gdzie rzeczywiście wszystkie statki powietrzne są wykrywane i są śledzone. A niżej to w zależności od potrzeb. Takie stacje radiolokacyjne się wtedy wystawia i wtedy się to robi, ale to kosztuje ogromne pieniądze.
Czy to jest prawda, że nasza wschodnia granica nie jest chroniona?
Nie, nieprawda. My mamy dobrą straż graniczną. Ta granica jest chroniona. Powiem uczciwie, to jest kwestia opinii za opinię. Bardzo często jest podawane tak, że rzeczywiście bardzo mało jednostek wojskowych jest na terenie wschodniej granicy. Ale to byłby błąd, gdybyśmy tam rozmieszczali jednostki, dlatego że one były wskazane na pierwsze uderzenie. Jeżeli by doszło do konfliktu, to to nie jest tak, że na przykład nagle się coś zacznie. Są pewne symptomy, które pokazują, że taki konflikt może wybuchnąć na przykład za miesiąc, za 2 tygodnie. I to jest czas, kiedy przerzuca się jednostki wojskowe bliżej granicy, ale na pewno nie na granicę. Także tutaj to jest troszeczkę spór na spór. Jedni mówią, że nie należy przerzucać takich jednostek, że one powinny być gdzieś tak w centrum Polski, może nie na zachodzie, ale rzeczywiście w centrum Polski. Natomiast drudzy mówią, że na wschodzie, bo im więcej żołnierzy na wschodzie, tym wtedy będzie bezpieczniej. No
A co do czego Antoni Macierewicz pana zdaniem miał w pełni rację, jeśli chodzi o tę diagnozę?
niewątpliwie do planu modernizacji technicznej. To, co było mówione, myśmy to zresztą, ja już od 4 lat mówiłem, pytałem się o to ministra, pytałem się, czy starczy mu pieniędzy na to, żeby zrealizować te plany, które założył. Nie starczyło mu tych pieniędzy. Ja wiedziałem o tym od samego początku. To była czysta polityczna gra. Obiecywał rzeczy, na których nie było środków finansowych. To jest najważniejszy błąd poprzedniego ministra. Natomiast z większością pozostałych opinii Myślę, że to nie był miejsce na taką dyskusję w Sejmie.
Ale wie pan, te nakłady na armię są dosyć kontrowersyjne. Ja to mówię szczególnie jako osoba, która jakby na obronności się nie zna, ale najpierw mówiło się o 2% PKB. Wydawało mi się, że to dużo jak na taki kraj jak Polska. A teraz nawet pojawiają się takie głosy o 3% PKB. Dużo. Tylko pytanie, czy w ogóle to jest możliwe.
To jest śmieszne w ogóle, dlatego że my nie wydajemy nawet 1,95. My mamy 1,95% PKB, a przez 8 lat rządów Platformy Obywatelskiej w ani jednym roku nie wydano tych pieniędzy, tylko zwracano je do budżetu. I to zwracano nawet po 3 miliardy, czyli to było tak, że nawet chyba było tam, z tego co pamiętam, 1,60 wydawane. Czyli wojsko nie wydaje pieniędzy, które ma, więc nie jest to problem w ilości środków finansowych, ale problem w woli wydawania tych środków. Armia jest niedofinansowana, bo to nie jest prawda, że armia ma dużo pieniędzy, bo ma duży budżet i tak dalej. Głównie chodzi o to, że plany finansowe, te plany modernizacyjne nie są realizowane. Boją się na przykład podjąć decyzję, kto wykona jakąś czynność, bo są różne układy. Zresztą minister Macierewicz mówił o tym. Te lobby przemysłowe rzeczywiście są bardzo silne. Ministrowie spotykają się, niekiedy palną głupotę, na przykład na spotkaniach jakimś firmom, z jakąś, no tak było na przykład z Izraelem. Myśmy obiecali pewne rzeczy Izraelczykom, chociaż nie było ku temu żadnych podstaw. Okręty, no to przecież to, co się dzieje w marynarce wojennej, to jest po prostu skandal. A wystarczyłoby naprawdę zrobić to, co moja żona zrobiła, jak poszła po samochód. Poszła, wybrała sobie samochód, zobaczyła, ile ma pieniędzy i po prostu go sobie kupiła. I to samo jest tutaj. Powinniśmy poprosić firmy, które mają sprzęt, żeby przedstawiły swoje oferty, wybrać najlepszą ofertę, zobaczyć, ile mamy pieniędzy i po prostu kupić to. I to by zamknęło cały problem.
Myśli pan, że to się teraz zmieni?
Myślę, że nie. Myślę, że minister Macierewicz odchodzi od pewnych tematów. Myślę, że sama ten problem obrony terytorialnej, który nagle się pojawił, to jest właśnie sygnał tego, że nie załatwi problemów, z którym tamto ministerstwo sobie nie poradziło, a zajął się następnym problemem, który będzie następnym, który wywoła następne koszty i który nie zostanie rozwiązany, bo pierwsze, co zrobi minister Macierewicz, to zrobi sztaby obrony terytorialnej. A nie ma na razie w tej chwili decyzji, skąd weźmie się na przykład broń dla tych żołnierzy, gdzie ta broń będzie trzymana, jakie będą mundury. No jest to taki obraz dosyć ciekawy. Najpierw powinny być dokumenty, najpierw powinno się powiedzieć, jak to dokładnie będzie wyglądało, a dopiero potem się to powinno robić.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę i za wizytę w studiu.
Rozmowa kontrolowana.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.